Mano diedukas, dziadek umarł, a mafija pavogė kūną. Ir, ir sako, sumokėkit pinigus, o pinigų mes neturim.
Przyjechali z Litwy dziadka pochować, ale im go ukradli. Polska miejscowa mafia zażądała okupu. Nie mieli pieniędzy, więc nie zapłacili i mają trumnę na zbyciu.
Trys šimtai.
trzysta złotych.
Może weźmiemy? Mamusia ostatnio tak źle się czuje.
Niech spieprzają, bo ich każe aresztować. A ty? Skąd umiesz po litewsku?
W czasie okupacji się nauczyłem. Druga wojna światowa jak była, mieliśmy służącą Litwinkę.
Oczywiście, bo druga wojna światowa była z Litwinami. No co się tak patrzysz?
No oglądaj więcej quizów. W drugiej wojnie, zapamiętaj sobie, Polska, nasza ojczyzna, walczyła z całym światem. Cały świat na nas napadł. I dlatego ta wojna nazywa się światowa.